Ahoj, dobry den, mili diwaci. Tu Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Witam się dzisiaj z wami po słowacku, a jest ku temu powód. Ale po kolei. Czy wiecie, że posiadacze karty Moja Biedronka mogą liczyć na niesamowite rabaty i oferty specjalne? Wystarczy zarejestrować kartę, by cieszyć się spersonalizowanymi promocjami dostępnymi zawsze pod ręką w aplikacji mobilnej. Nie zapomnijcie też potrząsnąć telefonem, aby odkryć codzienne niespodzianki w szejkomacie. 5 marca tego roku natomiast to data, którą Słowacy zapamiętają na długo. Niedaleko Bratysławy otwarto pierwszy sklep Biedronka na Słowacji. Wyobraźcie sobie Janosika, legendarnego zbójnika, który zamiast rabować bogatych, teraz poluje na promocję w Biedronce. Może to właśnie tam znalazłby najlepsze okazje na oscypki, a może nawet i ciupagi. Biedronka wkracza bowiem na słowacki rynek i robi to z hasłem niskie ceny każdy dzień, co w wolnym tłumaczeniu oznacza codziennie niskie ceny. Brzmi znajomo, prawda? Ciekawe, czy nasze ulubione promocje na kabanosy i parówki również zawitają na słowackie półki. Może Słowacy odkryją uroki polskiego bigosu w promocyjnej cenie. Skoro Biedronka podbija Słowację, kto wie, może niedługo zobaczymy jej logo na szczycie Gerlacha i będą tam czekać na nas świeże bułeczki w promocyjnej cenie i napoje izotoniczne. Podsumowując, karta Moja Biedronka to obowiązkowy ekwipunek dla każdego łowcy promocji. Biedronka na Słowacji to krok milowy w historii sieci, a Janosik prawdopodobnie byłby na pewno stałym klientem. A wy co sądzicie o ekspansji Biedronki na Słowację? Czy planujecie odwiedzić słowacką Biedronkę podczas wakacji? Dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie, subskrybujcie kanał Gazetki i Promocje, by być na bieżąco z najnowszymi ofertami i ciekawostkami ze świata zakupów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i miłego dnia!
Jožin z bažin.
Butter melts as we mix it right. Cinnamon, vanilla swirl. Let's bake some joy, come on my world. Turn the oven up, let's go. Golden magic starts to glow. Sprinkles chocolate, rainbow fun. Taste the sunshine one by one. Cook, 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 cookies, I love it. Baking dreams can't rise above it. Fresh and warm, just out the oven. One more bite, I'm in heaven. Cook, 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 cookies, I love it. Baking dreams Dreams can't rise above it. Fresh and warm, just out the oven. One more bite, I'm in heaven. Rolling dough and laughing loud. Sugar clouds, we're on a cloud. Ding, it's ready, time to try. Take a bite and close your eyes. Turn the oven up, let's go. Golden magic starts to glow. Sprinkles chocolate, rainbow fun. Taste the sunshine one by one. Cookies, I love it. Baking dreams can't rise above it. Fresh and warm, just out the oven. One more bite and I'm in heaven. Cookies, I love it. Baking dreams can't rise above.